Wierzę, że na moim blogu jest wiele bogatych osób, które dorobiły się fajnych pieniędzy albo niebawem to osiągną. Dlatego postanowiłem pokazać taki pałac, który jest na sprzedaż. A od dawna go obserwuję i tak sobie marzę, żeby go ktoś kiedyś kupił i wyremontował, bo wątpię, żeby mnie kiedyś na to było stać. No, gdyby było, to bym oczywiście chętnie to zrobił, nie? W każdym razie, no zobaczcie, jaki piękny budynek tutaj stoi sobie na trasie między Poznaniem a Wronkami, a Szamotułami. Ja tutaj kiedyś w gminie jeździłem autobusem i miałem okazję często go mijać, ale nigdy się nie zatrzymałem, żeby tak się przyjrzeć. O, zobaczcie. Nigdy nie zwróciłem uwagi, że tu z przodu jest mostek. Z tej strony ma piękny, zabytkowy murek, z tamtej strony już taka chyba bardziej współczesna metalowa barierka. Idźmy dalej. Tutaj normalnie pod tym mostkiem przepływa sobie rzeczka, strumyczek. Ale ktoś oszpecił ten mostek z przodu tą, tą rurą. No nie, nie za dobrze to wygląda. No ale to pewnie jest jakoś do przeorganizowania, żeby tą rurę jakoś tu schować. No zobaczcie, ten pałacyk. Kurczę, gdyby człowiek miał tylko tyle pieniędzy, żeby mógł go kupić, po pierwsze, a po drugie przywrócić go do świetności, nie? Tu po raz drugi jest ten sam plakat. Teraz jest tak wczesna wiosna, że jeszcze nie ma liści i dobrze go widać, bo normalnie z drogi jest on lekko e, przysłonięty. No zobaczcie, ile to jest pomieszczeń, wieżyczek. Gdyby człowiek mógł go kupić, wyremontować, to, to dzieci tutaj by się bawiły, to by miały raj, nie? Po prostu w poszukiwaniu jakichś różnych zakamarków i, i tak dalej, nie? A jeszcze gdyby były jakieś tajne, ukryte przejścia między pomieszczeniami albo w piwnicach, o kurczę, to nic, tylko tutaj spędzać całe dni, miesiące, lata. Przejdę jeszcze dalej, aby wam go pokazać z innej perspektywy. No bo on jest wystawiony na sprzedaż już długo. Nie chcę wam teraz skłamać, ale tak mi się coś wydaje, że kiedyś znalazłem jego ogłoszenie z ceną dwa miliony złotych, ale nie wiem, czy, czy to nie jest prawda. O, wybory w pełni. <laughs> Wszyscy, kurczę. I sprzedaż. <laughs> I ogłoszenie, że na sprzedaż. O, tu jest du- duża luka między, między drzewami. O, spójrzcie na to. No coś absolutnie fenomenalnego. Te zdobienia nad wejściem.
Nie wiem też, jaka jest jego historia, kto był jego właścicielem, że tak powiem oryginalnie, za kogo to powstało. U góry maszt, normalnie można by tam jakąś flagę swoją zamieścić. <laughs> No, jestem bardzo ciekawy historii tego budynku, tych pomieszczeń, piwnic. O, tu jakie duże okno. Czyli tam musi być tak wysokie pomieszczenie. No, można by tu zrobić renowację na jakiś hotelik, restaurację, ale no, nie oszukujmy się, no to trzeba mieć gigantyczne fundusze, żeby coś takiego zrobić, a czy taki hotel, czy restauracja by po części chociaż zarobiło na to, to raczej nie, nie? Tak mi się wydaje, albo przez bardzo wiele lat. To musiałby kupić ktoś, kto ma taki kapitał i jakby nie będzie oczekiwał zwrotu, tylko jego zysk będzie polegał na tym, że gdzieś ulokował swoje finanse na tyle, że one już nie tracą na, na wartości, nie? Bo taka nieruchomość na pewno by zyskiwała. Niesamowicie piękny budynek. Nie wiem, czy tu mieszkał jakiś ziemski właściciel, no pewnie tak. I tutaj pewnie okoliczne tereny całe y, należały do niego, nie? Tu, później tu były P G R-y, a może wcześniej to było <clears throat> własnością y, właściciela tego budynku, nie? Tego nie wiem, nie wiem jak, da, jak daleki tutaj jest teren naokoło do niego przynależny, pewnie, pewnie był cały park, który do, do, do tego budynku należał, nie? Tak, tak podejrzewam. No i naprawdę jest w niezłej kondycji, nie? To nie jest ruina, nie? No dajcie znać, co o tym myślicie. Może podeślijcie ten filmik komuś, kogo stać na takie rzeczy. Wyjechał za granicę i się dorobił. <laughs> Może, może będzie w stanie to kupić i jakoś przywrócić do, do życia. Znajdujemy się bardzo blisko Poznania, więc myślę, że ktoś może to kupić i sobie tutaj, na przykład w Poznaniu, czy, czy w związku z Poznaniem rozkręci ten biznes. Nie? Tutaj niedaleko też są inne jakieś hotele, są jeziora i ludzie z Poznania tutaj przyjeżdżają, nie? Więc myślę, że jest to naprawdę ciekawa, ciekawa opcja.